Ania. Co to za dramat? Słyszałem cię już wystarczająco dużo, ale teraz posłuchaj mnie uważnie. Nie mogę pozwolić ci się ożenić z tym bezrobotnym i wędrownym fotografem.
Naprawdę. Ale musiał ci tego nauczyć.
Nikt nie może mnie niczego nauczyć, jasne? Sam się o nim dowiedziałem. Ten beznadziejny fotograf w żadnym wypadku nie może sobie na ciebie pozwolić. Jego miesięczny dochód jest niższy niż cena twojej torebki.
Mamo, kocham go.
O proszę. Nie ma nic takiego jak miłość na tym świecie. Jeśli istnieje coś na tym świecie, to jest to potrzeba.
Mamo, posłuchaj mnie.
Przestań. Przestań. Teraz nie chcę już nic słyszeć. Nie wyjdziesz z tego domu ani kroku. Bez mojej zgody. Zrozumiany?